Finał Mistrzostw Świata 2006. 110 minuta. Zinedine Zidane podbiega do Marco Materazziego i uderza go z całej siły głową w klatkę piersiową. Czerwona kartka i Włosi w rzutach karnych zdobywają Mistrzostwo Świata. Dlaczego wam o tym mówimy? My ze Staśkiem jesteśmy z rocznika 9-8 i tak się składa, że ten finał to jest nasz pierwszy finał, który bardzo dobrze pamiętamy. I dzisiaj zapraszamy Was na podróż do przeszłości, by wspólnie spróbować poznać odpowiedź na pytanie, dlaczego kochamy futbol.
Pamiętajcie o subskrypcjach, pamiętajcie o lajkach, a tymczasem zapraszamy do odcinka. Szymon, co to były za mistrzostwa? Dlaczego w ogóle je pamiętasz? Bo jak ja mam sobie przypomnieć te czasy, no to Polska grała tam w grupie przeciwko Niemcom, przeciwko Ekwadorowi i Kostaryce. Nie poszło nam najlepiej, dostaliśmy łupnia, nie wyszliśmy z grupy, ale no, do tego zdążyliśmy się już przyzwyczaić, z małym wyjątkiem ostatnich mistrzostw. Natomiast no, dla mnie to było takie pierwsze żywe wspomnienie piłkarskie.
Wiesz co, ja akurat meczów Polski z tego mundialu nie pamiętam. Co ciekawe, pamiętam finał i pamiętam, że oglądałem ten finał na wakacjach z rodzicami, byłem nad morzem. Oglądaliśmy to na takim malutkim telewizorku z antenką i nie działał dźwięk. Dźwięk puściliśmy z radia, komentarz z radia i w związku z tym on był przyspieszony o jakieś 7 sekund i kiedy Zidane podchodził do karnego, no to już było słychać gol, gol, gol. I ja tylko czekałem, jak ta bramka wpadła, a rzeczywiście tam przecież ta piłka odbiła się tuż za linią i wypadła, więc no było to takie pierwsze wspomnienie, które pamiętam, te emocje towarzyszące temu były ogromne i co ciekawe, nie pamiętam tej czerwonej kartki tak z życia, jakbym to oglądał.
Oj.
Natomiast oczywiście wielokrotnie później tę scenkę się widziało. Ja bardzo dobrze pamiętam te mistrzostwa, bo też wtedy zaczynałem grać w piłkę i pamiętam taką sytuację, że mama kolegi wołała go z balkonu, żeby przybiegł, bo wpadła bramka. No i ja oczywiście wiedząc, że ta bramka wpadła, też biegłem do swojego domu, biegałem przez balkon i liczyłem na to, że złapię się jeszcze na powtórkę, więc to są też takie moje pierwsze wspomnienia, które łączą granie w piłkę z oglądaniem tego w telewizji.
Stary, a pamiętasz albumy piłkarskie? To było coś fenomenalnego. U mnie w rodzinnym domu do tej pory, jeżeli wchodzi się do pralni, to tam cała ściana jest wyklejona wszystkimi powtórkami, które mieliśmy razem z braćmi, ponieważ każdy z nas zbierał te albumy. Na przykład Luis Figo tam się powtarza, myślę, że ze 4 razy spokojnie.
Jestem z siebie bardzo dumny, bo mam cały zebrany album z tego mundialu. Musiałem kilka domawiać, pamiętam, że prosiłem tatę i specjalnie pisał maila do Panini i kupiliśmy te dodatkowe naklejki, tam właśnie między innymi był chyba Zidane, ale no, to było niesamowite. Ja pamiętam, że zbierałem te naklejki jeszcze przez kolejny rok i na urodziny, które mam w październiku, czyli dobrych parę miesięcy po mundialu, też poprosiłem o ten zestaw album plus naklejki, bo tam było ze 20 paczek, no jakaś ogromna liczba tych naklejek. I też tych powtórek było mnóstwo, ale no miałem bzika na tym punkcie ten jeden sezon, zebrałem ten cały album i poczułem się spełniony, już później się w to nie bawiłem. Jestem ciekaw, czy teraz to jest jeszcze rzecz. Czy jeszcze ktoś teraz zbiera albumy? Jeśli tak robicie, to koniecznie dajcie znać, bo jesteśmy ciekawi.
Jestem ciekawy, jaki jest pierwszy finał Ligi Mistrzów, który pamiętasz, bo mój był naprawdę prześwietny. Był to rok 2005, gdzie Liverpool spotkał się z Milanem. Fenomenalny comeback Liverpoolu, kapitalny Jerzy Dudek na bramce. Tam w tym finale było wszystko, kończąc na świetnych karnych, gdzie finalnie Liverpool zwyciężył.
I ta interwencja Dudka w dogrywce, który wybronił ten strzał Szewczenko, nie wiem, jak on to zrobił.
Nie wiedział, co się dzieje.
Tam trochę było szczęścia, ale mimo wszystko to było niesamowite. Ja z kolei, wiesz co, bardziej pamiętam finał 2006 i te bramki w końcówce Barcelony, kiedy tam w deszczu Belletti strzelił tą bramkę w końcówce, no ona w zasadzie była samobójem. Strzelił tą bramkę i pada na ziemię, płacze po prostu. Ja pamiętam, że wszystkie te klatki, które były później w powtórkach w slow motion, ja to pamiętałem i ja to chłonąłem. Ja sobie myślałem, ja chcę tam być, ja chcę tam być, ja chcę to przeżywać. No i przeżywałem to tak samo i właśnie to jest też niesamowite, że później się wychodziło na boisko i przeżywałeś te same emocje, grając na tych swoich malutkich podwórkach, czy tam na jakimś piasku, też wtedy tych za dużo boisk normalnych nie było.
To jest ciekawe, co powiedziałeś, bo faktycznie te emocje przeżywało się tak samo. Ja miałem taką, kilka razy miałem tak naprawdę taką sytuację, w której podchodziłem do karnego na boisku i no, pamiętałem, że karny zawsze wiąże się z dużą odpowiedzialnością, z dużym ryzykiem. Było to widać, jak piłkarze, którzy nie strzelają karnego, przeżywają to na boisku i ja bardzo zestresowany sam do tej jedenastki podchodziłem, co finalnie wiązało się z tym, że nie myślałem na trzeźwo, a myślałem o tym, co zrobić, żeby tego karnego nie popsuć.
Kurczę, niesamowite jest to, że rozmawiamy o meczach, które były kilkanaście lat temu, a pamiętasz te szczegóły, no dosłownie jakby to było wczoraj.
Stary, wyobraź sobie, że jesteś w gimnazjum teraz i nie wiesz, jak obliczyć dane zadanie, ale kurde, jeżeli chodzi o finał Ligi Mistrzów z 2006 czy 2007 roku, będziesz pamiętać cały skład i dokładnie jak strzelane były wszystkie bramki.
A stary, możemy tu rzucić ten żart o tym, o Hajcie i Kaiser.
Nie no, błagam cię.
Stasiek, ale mówimy o wspomnieniach, no to pytanie, czy miałeś jakiegoś idola za dzieciaka?
Młodziutki Cristiano Ronaldo, Manchester United, rok mniej więcej 2007. No fenomenalnie się oglądało tego zawodnika, ja pamiętam, że kochałem go całym sercem.
Ja nie.
4 kroki do tyłu, jeden w bok, uderzenie środkiem stopy, spadający liść, nie muszę mówić nic więcej, byłem w nim zakochany po uszy. A, i jeszcze jedna rzecz, jak już Cristiano Ronaldo przyszedł do Realu, pamiętam, że miałem taką starą Nokię, która jak chciałeś obejrzeć filmik, no to musiałeś pobrać ten filmik i on zostawał u ciebie w galerii. I jak został u mnie w galerii, to właśnie takim moim ulubionym był ten z kompilacjami Cristiano Ronaldo z jakiegoś tam sezonu, ze wszystkimi jego fenomenalnymi bramkami, akcjami, ze wszystkimi jego kiwkami.
A jeśli już jesteśmy przy filmikach, nie wiem, czy pamiętacie, Goals and Skills Compilation i różne tego formy tytułu. Jezu, Co to były za filmiki, ile się przy tym siedziało, przecież i ta klasyczna, tam jakieś utwory, które pojawiały się w co drugim, te same, jakiś Pitbull.
Cudowne. Tak, tak.
W ogóle teraz jak się na to patrzy, to tam to było tak poklatkowane, to było 360p, ale
Ja myślę, że ludzie nagrywali po prostu telewizor i z tego, natomiast
właśnie skąd oni brali te materiały w tamtych czasach?
nie zmienia to faktu, że jakby fenomenalnie się to oglądało i no, spotykaliśmy się ze znajomymi i siadaliśmy autentycznie przed telefonem, bo jeden ziomek miał najlepszy i oglądaliśmy te filmiki.
Dawajcie znać, którego piłkarza wy namiętnie oglądaliście. Ja na przykład ze swojej strony idola nie miałem, ale pamiętam filmiki z Thierry Henrym, który robił nieprawdopodobne rzeczy w Arsenalu i tu znowu nawiązanie do grania w piłkę, bo co ja wtedy robiłem? Oglądałem te filmiki, po czym wychodziłem na boisko i byłem przekonany, że odtwarzam te bramki 1 do 1. I mam te wspomnienia jak dziś. Jak strzelam tą bramkę na naszym okratowanym boisku, gdzie nawet bramek nie było, tylko metalowa ściana była bramką. I wiesz, strzelam tego gola z fałsza i mówię sobie, to jest to samo.
Jestem ciekawy, czy próbowałeś powtórzyć wolnego Roberto Carlosa, bo mi się zdarzyło wielokrotnie.
O, tysiące razy. Jak już jesteśmy przy tamtych czasach i zwracaniu uwagi na konkretnych piłkarzy, no to Artur Boruc, jego transfer do Celticu, który sprawił, że człowiek pierwszą ligą, którą się zainteresował, to była właśnie Liga Szkocka, jakieś mecze Aberdeen, Hibernianu, no i oczywiście Old Firm Derby, bo tak to się chyba nazywało, czyli mecze Rangersów z Celticiem, no i fenomenalne występy Boruca, który wyciągał mecze w Lidze Mistrzów chociażby z Barceloną.
A propos Artura Boruca, od razu mi się przypomniało kadra narodowa. Trenerem był Leo Beenhakker. To było coś, bo wtedy po Mistrzostwach Świata w 06, no byliśmy podłamani tym, że nam nie poszło. Wziął nas zagraniczny trener, naprawdę bardzo dobry trener, który zrobił coś z niczego. Tam nie było wielkich nazwisk w tej reprezentacji, a my wygraliśmy z tą Portugalią.
Absolutnie. Bramki Ebiego Smolarka. Boże, to był taki, to była, nie wiem, to się nazywało Smolarkomania?
Stary, nawet siatkarze, którzy totalnie nie interesowali się piłką nożną u mnie w klasie w podstawówce, no byli zachwyceni. Oni się wtedy tak jarali tym, że Ebi Smolarek strzelił te dwie bramki przeciwko Portugalii.
A pamiętacie, wiecie co ja pamiętam z tamtych czasów? Te żółto-czarne tablice wyników, takie charakterystyczne, one wyglądały trochę jak w sali gimnastycznej z kosza. Z tamtymi czasami, no to też bramka Krzynówka, a de facto samobój Ricardo? Chyba tak się nazywał ten bramkarz?
No odbiło mu się od pleców, od słupka, więc chyba samobój Ricardo, natomiast dla mnie to nie miało wtedy znaczenia, Jacek Krzynówek był bohaterem.
Nie no.
Ale nie wiem, czy pamiętacie, ale na Euro 2008 dostawało się tylko 16 drużyn, z czego Polska wygrała kwalifikacje właśnie z Portugalią. To było coś niesamowitego.
Nie, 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 oni byli drudzy.
Ach, to coś mi się pomieszało, ale awansowaliśmy. Wtedy nadzieje były ogromne, no niestety skończyło się jak się skończyło. Howarda Webba nienawidzimy do tej pory. Swoją drogą gość podjął naprawdę dobrą decyzję, tak
Tak? Ja już nie stary, nie pamiętam tego.
ale w tamtym momencie
Zostawmy go, bo już mi się, wiesz, ciśnienie podnosi. Zbliżamy się już powoli do końca odcinka i mam do ciebie, Stasiu, ważne pytanie. Czym jest ten most między dzieciakiem, który zakochał się w futbolu, a tobą obecnym, teraz dorosłym chłopakiem, który wciąż piłką, no jakby nie patrzeć, żyje.
Cool. Niesamowite wspomnienia, przepiękne emocje, jakby wszystko to, co się działo w telewizji wtedy, kiedy oglądałem, ja później przekładałem na boisko. Wszystko to sprawiło, że ja w tym momencie no, dalej kocham tą piłkę nożną. To jest dla mnie coś, jakby nie widzę życia bez tego.
No zdecydowanie jest coś w tych emocjach, które wtedy przeżywało się jako dzieciak, które były takimi pierwotnymi emocjami, takimi pierwszymi, większymi emocjami, jakąś radością, stresem, strachem. I te emocje mnie na przykład do dziś towarzyszą, jak gram, jak oglądam mecze. I chyba to jest to, co tak naprawdę trzyma mnie i sprawia, że tę piłkę cały czas kocham, czyli trzymanie się tego, co pierwszy raz wzbudziło we mnie te niesamowite emocje. To tyle na dziś. Mamy nadzieję, że wspólnie z nami przyjemnie było Wam wrócić do tej przeszłości, Waszej też przeszłości. Jesteśmy bardzo ciekawi, co Was ukształtowało jako pasjonatów, czy też miłośników, ludzi po prostu, którzy przy piłce siedzą i z piłką żyją. Dawajcie znać w komentarzach.
Przypominamy o subskrypcjach, przypominamy o lajkach. Jeszcze raz wielkie dzięki, że byliście z nami. Trzymajcie się. Do zobaczenia.
Na razie.